Direct Language Lab. Naszą misją jest dostarczanie szkołom językowym podręczników do nauki języków obcych metodą bezpośrednią. Nasze wydawnictwo powstało w roku 2008 jako Direct English Publishers, oferując szkołom językowym nowoczesny podręcznik do nauki języka angielskiego metodą bezpośrednią Direct Method for English. Metoda bezpośrednia ewoluowała wraz z rozwojem metodyki, a także potrzeb i oczekiwań uczniów. Dzięki temu jest nie tylko szybka, ale też bardzo skuteczna, pozwalając na osiągnięcie bardzo dobrych rezultatów praktycznie każdemu. Metoda bezpośrednia kładzie duży nacisk na słuchanie i mówienie. Około 80% czasu lekcji to praca ustna z lektorem, polegająca na kontrolowanym dialogu w oparciu o wprowadzone wcześniej słownictwo oraz zagadnienia gramatyczne. W podręcznikach Direct Language Lab używamy dużej ilości pytań we współczesnym, żywym języku. To ułatwia słuchaczom zapamiętywanie słownictwa i stosowanie go w większej liczbie kontekstów. Znajomość zasad gramatycznych pojawia się z biegiem czasu. Potrzebne zagadnienia gramatyczne poznajemy podczas lekcji, ćwicząc je od razu w praktyce w zdaniach. Co jakiś czas przeprowadzane są lekcje gramatyczne, poświęcone w całości utrwaleniu i wyjaśnieniu gramatyki. Zaplanowany system powtórek sprawia, że uczeń ma kilkukrotny kontakt z każdą partią materiału, poczynając od powtórki na początku każdej lekcji, poprzez czytania i lekcje gramatyczne, aż do powtórzenia większej całości przed egzaminem. Podręczniki English Designed with Direct Method zostały opracowane przez lektorów z kilkunastoletnim doświadczeniem w nauczaniu języka angielskiego. Dzięki metodzie bezpośredniej słuchacze mogą w atrakcyjny i przyjemny sposób opanować duży zasób słownictwa niezbędny do komunikacji w języku obcym. Zalety podręczników Direct Language Lab to między innymi praktyczne słownictwo, pytanie we współczesnej angielszczyźnie, przyjazna grafika, ćwiczenia gramatyczne i komunikacyjne, płyty MP3. Nasze podręczniki są regularnie aktualizowane i weryfikowane pod kątem językowym, jak również aktualności kontekstu. Dołącz do zadowolonych użytkowników już dziś.